Hubert Sauper to austriacki dokumentalista zainteresowany przede wszystkim pojęciem kolonializmu. W swoich filmach takich jak Koszmar Darwina czy Jesteśmy waszymi przyjaciółmi bada współczesną odsłonę tego zjawiska, czyli neokolonializm. Przygląda się głównie państwom afrykańskim. Natomiast w ostatnim ze swoich filmów przybiera nieco inną perspektywę. Od tej pory interesuje go inny kontynent, Ameryka oraz post, a nie neokolonializm. Postkolonializm, czyli dekonstruowanie pewnej narracji narzuconej przez tego dużego, który próbuje podbić małego. Jak Hubert Sauper realizuje zamierzony cel? Po prostu wychodzi na ulicę Hawany i pyta ludzi, czym jest rzekoma utopia, w której żyjecie. Ludzie nie znają odpowiedzi na to pytanie. Nie pokrywa się ona zresztą z tym, co w XVI wieku wprowadził do nauki Thomas Morus. Mówił on, pozwolę sobie przypomnieć, o szerokim wachlarzu praw obywatelskich, braku własności prywatnej i powszechnej równości. Nic z tych rzeczy nie można znaleźć na terenie współczesnej Kuby, mówi Hubert Sauper za pomocą swojej kamery. Bazując na ostatnich poszukiwaniach Saupera, chętnie nagrałbym z nim jego nowy film na naszym własnym podwórku. Zabrałbym go do Włoch lat 60. Na przestrzeni 67 i 68 roku, 11 km od Rimini, na terenie pozamorskim, pewien włoski inżynier zbudował swoją własną wyspę i ogłosił ją państwem. Mowa oczywiście o Wyspie Róż, która świetnie została sportretowana w filmie pod tytułem Wyspa Róż w reżyserii Sydneya Sibilio. Oczywiście wkurzyło to nieco rząd włoski, który dołożył wszelkich starań, aby Wyspę Róż zlikwidować. Natomiast włoski architekt Giorgio Rosa nie poddawał się, wniósł sprawę do Międzynarodowego Trybunału i zaskarżył rząd włoski. Jaką odpowiedź otrzymał? Bardzo nam przykro, Giorgio, ale ustanawiamy precedens w tej sprawie. Od tej pory uznajemy, że nie można robić takiej samowolki, której ty się dopuściłeś i byle kto, byle gdzie nie może swojej wyspy postawić. Do tego takiej, gdzie jakieś prawo w ogóle nie obowiązuje. Dlaczego uważam, że to przypadek warty zbadania z kamerą i z Hubertem? Dlatego, że po pierwsze byłby to nowy kontynent, któremu by się przyjrzał, a z drugiej strony jak dobrze znany przez niego kontynent, bo z niego się wywodzi. Po drugie, byłoby to nie lada wyzwanie, bo wyspa ta już nie istnieje. W 1968 została zbombardowana przez rząd włoski. Po trzecie, chciałbym przyjrzeć się utopii w postkolonialnym wydaniu z nieco innej perspektywy, bowiem chciałbym pokazać, że międzynarodowe instytucje oczywiście dają nam wielkie benefity, ale mogą również poprzez pewnego rodzaju precedensy ograniczać nasze prawa, tworzyć prawo nowe i przedkładać je ponad prawo krajowe, co będzie się wiązało z tym, że nikt z nas nie wybuduje swojej własnej morskiej wyspy. Ostatnie pytanie, jakie należy sobie zadać, jest takie. W jaki sposób w ogóle zamierzasz tam pojechać i zrobić film z tym Hubertem? Przecież ta wyspa już nie istnieje. Już pędzę z odpowiedzią. Zamierzałbym zrobić podróż po umysłach i pamięci osób, które tę wyspę jeszcze pamiętają. Trzymaj się.